Dzień dobry, proszę Państwa. 30 dzień stycznia, minus 8, Gdańsk Południe. Imieniny Martyny i Macieja. Ach, jak zimno, mroźne powietrze. My dopiero sobie wyszliśmy, ona nie chciała za bardzo. Ja miałem już no, mocne, mocne, poważne, poważne prace życiowe do zrobienia i w nocy, i nad ranem. I się zrobiła 10, więc jesteśmy na dworku. Ach, jak wszystko tutaj jest zmrożone. Jak nam tutaj pod kołami trzeszczy. No już od przyszłego tygodnia będzie plus 5. Gdzieś tam w okolicach 8-9 lutego. Czyli jeszcze tydzień zimna. Teraz będzie najgorzej, bo będzie minus 11 i minus 15 i minus 17, proszę Państwa, w nocy. Dobrego dnia wszystkim życzymy. Właściwie to jest już piątek przecież. A ja rzutem na taśmę muszę gdzieś podskoczyć. Ale tym razem tramwajem. Dawno nie jeździłem, zobaczymy, jak to się dzieje. No, pozdrawiamy, pa pa.